Shut down. Repeat. Convoy shut down. Kills everywhere. On your feet, Miss Kagan.
Thorn, you're late.
Mason, right on cue.
This ends now, Dorn.
I'm not here for her. I'm here for you. Your mind belongs to me now, Mason. Welcome to Project Synapse.
Welcome to Project Synapse. Także witam wszystkich serdecznie w kolejnej części z serii Co jest w karnecie w nowym Warzone? Ano jest to. Także patrzymy. Z 1000 punktów Call of Duty. Ultimatum ci daje. Ultimatum, fajna brońka. Podgląd. Zobaczmy, jak to strzela. O, taka brońka już była w tym Warzone. Wam powiem. Mamy tutaj jeszcze drugą animację. Mamy jeszcze tutaj drugą animację. No włączaj się. No, jak zwykle zbagowane, nie? Dobra. W każdym razie taką brońkę mamy. Tak wygląda. Not bad, not bad. Co to? Astra Malorium. What the fuck? Eliminuj zombie. Zdobywaj punkty rankingowe, dokonując eliminacji na nowej mapie zombie sezonu pierwszego. Astra Malorum. Uuuu. Silniejsze zombie są warte więcej punktów rankingowych. O, coś nowego chyba. Pnij się w rankingu. Punkty rankingowe decydują o twojej pozycji w rankingu 30 graczy. Im więcej punktów zdobędziesz, tym wyżej zajdziesz. Zdobywaj nagrody. Po zakończeniu wydarzenia zdobądź nagrody w zależności od twojej ostatecznej pozycji w rankingu. Dodatkowe nagrody możesz zdobywać, realizując wyzwania podczas wydarzenia. Dobra, czyli to chodzi o zombie, tak? Ale my teraz nie o zombie. Tu mamy te pobieranie rankingów.
Dobra, my tu teraz, proszę Państwa, nie o zombie. My tutaj karnecik. Jeżeli chodzi o tą postać, te wykończenie, ten samochodzik to jest zajebisty. Grałem ten samochodzik w multi i zajebiście to robi robotę. Dobra, tu mamy tutaj jakiś, co to jest? Ekran broni, czyli ile mamy zabójstw. Tu mamy tak klanów. O, tam, dobry. Dobry. Czarna komórka. I tu mamy black celowy taki. Powiem wam, nie postarali się. Jeżeli chodzi o tą postać, no zobaczcie. No sami powiedzcie, no, że to jest warte kupienia black celowego zestawu. Ta postać. No. Dobra. Battle Pass Boost. Celowniczek. Jakaś brońka. Karabin szturmowy X Maverick. Duża nalepka. No już ta postać wygląda lepiej ze zwykłego. Zobaczcie, z tym kaskiem zajebiście. To już lepiej wygląda niż ten poprzedni zestawik. Tak wygląda normalny, a black celowy no też nie jest zły, nie? Też nie jest zły, ale to już wygląda lepiej niż tamten główny. Jakieś Uzi takie. XDXP, wykończenie. O, dobre to. Ej, znam takie wykończenie, kurde. Znam takie wykończenie, pokażę wam. Pokażę wam takie wykończenie, chcecie? No to patrzcie. Mam nagrany filmik z takim wykończeniem, to wam pokażę. Dobra. Szczęśliwe operacje. Tutaj mam jakiś karabin, linia ognia, schemat MXR17. Jakiś fajny, fajnie wygląda. To jest w zwykłej wersji, a ten w wersji blackcellowej. Dobra. Żeton PD, karnet bojowy. Boom. Boom. RKM-ik chyba. Nalepeczka. A ten to wygląda jak rok. <laughs> Rok w Warzone. Ej, Roku! Co ty tam robisz w tym Warzone? Rok w Warzone, centralnie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Karabin wyborowy, takie kosmiczne te broń. No ale no kosmiczny Warzone, nie? Call of Duty Point, naklejeczka. Te, jaka pa. Skądś znam tą postać? Coś mi to przypomina. Dobra.
O, trzask, prask i po sprawie. Tu mamy gratis, czyli wszyscy mają tą broń. I znowu punkciki XD, XD, XD. Gratis, czyli wszyscy mają tą broń. Ej, ta broń już kiedyś była w poprzednim Warzone, a czyli w poprzedniej Call of Duty Black Ops 6. O, taki zielony był, pamiętam. Ładowanko. A to co to? Co to? Nabranie mocy i pierdut. No, nawet, nawet. O, tu już fajny zestawik. Boom. Tu już fajny zestawik. Ta postać już jest lepsza. No ta już bym powiedział, jest zakuty łeb z rajstopą, nie? Zakuty łeb i rajstopa. <laughs> No dobra. XDXP, nożyk. Emblemat to jest? Fajny emblemacik. No, takie rzeczy. Co tu mamy? Strzelba. No, strzelba jak strzelba. Strzelba, dobra. Tu taką mamy postać. No co, fajna. Wyrzutnia rakiet, cebulionki, gratis. Domowa technologii. I tu mamy Madofet XXB. Proszę bardzo, proszę bardzo, jakaś nowa brońka. Znowu wykończenie? Nie, emotki. No, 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 no. <laughs> Emotki dobre, co? No. Dobra. Snajpa. Ej, snajpić to my lubimy. Snajpić to my lubimy, ale i owszem. Co tam jeszcze? Cebulionki. Cebulionki. No i tu kolejna postać. Zwykła, fajna, ta fajna postać. O, to już mi podpasowywuje. Taka, wiecie, czarna wdowa. I szczerze mówiąc, nie no, ta też jest fajna, ta też jest fajna. Ta też jest fajna, dobra. I tutaj jakiś karabinek. Widok kamerki. XBXP. Ta postać, no, XDXP. Spray, hej. Mózg. Gdzie jest Pinki? <laughs> I tu jest jakiś Razor 9 zwykły. I Black celowy, dobra. Cyfrowa wariant, tutaj mamy to. Gratis. Dwa kciuki w górę. Yeah. No, cebulionki. Kolejna bronka. Podobno jest do C9, nie? Do C9 jest bardzo podobna ta bronka. O, fajna wizytóweczka.
Czka. Wizytóweczka zajebista. No dobra. Patrzymy dalej. I postać. Gościu fajną kurtkę ma, no to jest blackcelowy, a zwykły też. No chociaż to lepsze. Bez porównania już widać. Znowu jakiś karabinek, strzelba to jest, ej. XDXP. Siatka, celowniczek. Ekran wczytywania i cóż to jest? RKM-ik, ale kosmicznie wygląda, to sami powiedzcie. Maseczka, postać. O, też fajna. Też fajna postać. XD. Emblemat, cebulionki. Mogli, na razie z tego co widzę, to te wizytówki mogliby się lepiej postarać. Takie bardziej, wiecie, wow. Przytupem takie, nie? Zwykły jakiś Uzi i black celowy. Wykończenie z paralizatorem. A czyli to nie jest paralizator, to było urządzenie, które blokuje wszystkie narzędzia technologiczne, które masz na sobie. Taki pistolecik. O, nawet fajny może być. XD, cebulionki, spray, hej, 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 gratis. Taki cebulionkowy. <laughs> Taki black celowy. Kombinezonik, a zwykły? A zwykły taki, no. Ręka, oko, mózg na ścianie, cebuliony, nóż i branie. Tak to właśnie wygląda wszystko. Talizman broni. Karabin wyborowy jakiś fajny i celowy. Okej. Do dupy ta. Nie wiem, co oni mieli na myśli, robiąc taką emotkę. Już mogli coś bardziej lepszego zrobić. Karabin snajperski. O, karabin snajperski fajny jakiś widzę. Karabinek snajperski fajny. O, i to już jest lepsze.
No i to już jest wykończenie, to ja rozumiem. Postać fajna. Dużo, dużo jest postaci w tym sezonie. Postać. XDXP. Cebulionki znowu. Uhuhu. Każdy to lubi. Cebulionki. Emblemat i bronka Black Celowa. I ta też fajna, zwykła. Dobra. No i to jest ostatni, który jak kupicie Black Cella, to to macie, nie? Cebulionki. Chyba, tak myślę. Albo i nie, albo mogę się mylić. Wymaga zakupu karnetu bojowego. Nie, to po prostu mamy to, jak jest karnet bojowy. Tu jest fajny. AK-27. 100% sezon 1. Dobra, no i tu postać taką. Tu postać taką i tu taką zwykłą. No dobre są, dobra. To mamy, tak wygląda karnet bojowy. Wydarzenia jakie są, to jest te zombie. To nasza kariera. Mamy 20 poziom, trzeci. Dopiero wbiłem go na multi. Także mamy sklep. Zobaczmy jeszcze, co w sklepie. To będzie ciekawe. Zobaczmy, co w sklepie teraz dali w tym zestawie. W tym sezonie. O, ale... O! O, człowieku! Ale zajebista animacja. No to jest super. Aż mnie nos zaswędział. 2400, teraz kurde, czy kupiłbym Black Cella? Ja poczekajcie, bo mi się telefon chyba wyłączył. Ej, halo. Dobra, żyje telefon. Żyjesz? Żyjesz? Telefon się zmulił. Ej, muszę telefon sobie wymienić. What the fuck? Dobra, niech on się naładuje. Także tak wygląda ta broń. Zajebiście. Zajebista broń. Postać.
Let's serve these guild bastards a big slice of humble pie, eh?
Ta. Postać już taka sobie. Druga brońka jest też. Druga brońka już jest też. To już jest o tyle dobrze, że są dwie brońki. Wykończenie. Uuu, łamacz karków. <laughs> Uuu, jeszcze z jakim pierdnięciem do tyłu wyskokiem. Pa. Jep. I go łamiemy. Do zajebiste. Celowniczek fajny.
Orlątko. To też dobre. O, to też fajne z pazurem, nie? Orzeł z pazurem teraz. No, to dobre. Podoba mi się ten zestawik. Mamy tutaj drugi zestawik, bierzemy. Taka postać. Coś takiego, strzelba. Strzelba to taka tam. Jakieś noże. Noże i kastety, nie wiem, czy ta. Zobaczmy, jak to wygląda. A, można strzelać z tego noża. Oj, to będzie zajebista broń. Bo z tego noża można strzelać. O, to może być dobre. Także nóż, wykończenie. Wykończenie do dupy. Ekran wczytywania, telewizorek. Także taki zestaw. Tu mamy za 1200 jeszcze jakiś astralny.
Give me a just cause, enough ammo, and stay out of my way.
Za 1000, no taki wiecie, nie? Nie, nie zły, nie zły. Bronka, wykończenie. O tak. O tak, wykończenie zajebiste. Celowniczek. No, nie są złe te rzeczy. Tu mamy kolejny zestawik. 2400. 2400. Call of Duty League. Także są różne z ligi, nie? Różne kolorki zestawów z ligi, brońka z ligi, celowniczek. No ten zestaw jest do dupy. Ale mamy tu jeszcze, pokaż zestaw, coś darmowego. XP, XD. No to standardowo odbierz prezencik. Pyk. Odebraliśmy. I teraz tak się prezentuje karnet. A? I teraz będę miał rozkminę, czy kupić karnet. Będę miał rozkminę, czy kupić karnet. Czekajcie, czekajcie, gdzie to jest? Sklep. Czy kupić karnet, czy ten oto tutaj zestaw? Kurde, to będzie rozkmina konkretna. A wy jak byście zrobili? Ten zestawik zajebisty. Ale 2400. No kupilibyśmy, ale wtedy nie będziemy mieli zestawu. Więcej rzeczy jest w karnecie, nie? No to chyba wiadomo, co zrobimy.